Hell, it's about time.
Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest StarCraft dwa. I to będzie jeden z ostatnich filmów ze StarCrafta dwa na kanale gamepocalypse. Wkrótce otwieram nowy kanał, na którym będę nagrywał tylko StarCrafta, poradniki, tego typu rzeczy. Oczywiście wszystko od, od typowych podstaw, od start, od początku, bo jak sami wiecie, sam się dopiero uczę też grać, ale mam w planach poświęcić tej grze więcej czasu, niż by na to pozwalało wrzucanie filmów na gamepocalypse, bo po prostu zawaliłbym cały kanał filmami tylko ze StarCrafta. Tak więc informacje o nowym kanale pojawią się wkrótce, ale w tym czasie e, chciałem Was zaprosić na powtórkę, którą będę komentował z mojego własnego meczu. Tak więc może być wesoło, bo nigdy nie komentowałem, nigdy nawet się nie przymierzałem do tego, a teraz stwierdziłem, a no spróbuję. Tak więc zapraszam.
Okej. Jesteśmy już w powtórce. Jak widzimy, grają przeciwko Protosowi. A nie wiem, czy o tym wiedziałem, nie wiem. Jestem Teranem z tej strony. Przyspieszymy troszeczkę, bo to jest prędkość. Good luck, have fun. Ja tu chyba odpiszę you too, bądź też good luck, have fun. Już nie pamiętam. W każdym razie czekałem, aż się S C V-ka zrobi, bo nie chciałem sobie przerwać yy, produkcji. Damy jeszcze szybciej, bo ten początek to każdy zna, podstawy. Zobaczymy, jak tutaj sobie, co tutaj robił Protoss, bo to mnie najbardziej ciekawi. Ja już tutaj zacząłem budować. Um, nie wiem, czemu z, y, próbowałem wallować. Właściwie zwallowałem tutaj, y, bo przeważnie już z automatu walluję. Wiem, że to jest, nie, nie powinno się tego robić przeciwko Protosowi, ale to już nie wiem, mam jakoś to we krwi. Ok, co tutaj damy? Damy tutaj może jednostki. Ja dwanaście, on trzynaście. U mnie stoi produkcja. Tak, stoi. Oczywiście się zapominam. Tak jak mówiłem, uczę się. Leci probka. Chce nas tutaj zeskautować. A ja już tutaj zbudowałem, uwaga, walla całego. Dlatego też między innymi buduję walla przeciwko Protosowi, ponieważ w brązowej lidze bardzo często, o właśnie tutaj sprawdzam, bardzo często z, y, gracze grają y, Cannon Rushem. Tutaj już bardzo ładnie wybudowana. I probka próbowała coś zrobić, niestety nic nie zrobiła. A tutaj mój, moja S T V-ka ją goni. Epicki pojedynek, epicki pościg.
Już dwóch Marinesów wyprodukowanych. Tutaj ciągle się z, e, produkuje. Probka jednak szybsza trochę od S C V-ki, ale S C V-ka po chwili stwierdziła, a olewam to, będę lepszym scoutem i będę oglądała, oglądał, co tutaj się dzieje. A co robi, co robi Protoss? W zasadzie nie wiem, co on robi, bo się za bardzo nie znam na ich technologii. Ym, nie ma żadnych jednostek. Już mógł tu wbić. Mógł, bo ja mam trzech Marines aż. U mnie ym, może nie aż takie standardowe posunięcie jak zawsze. Poszłem w większości w Marines. Chciałem go przycisnąć po prostu, żeby cisnąć, cisnąć, cisnąć jak najbardziej, żeby czuł po prostu na karku mój oddech, że tak powiem. I stwierdziłem, że wybuduję, uwaga, trz-, trzy raksy, faktorkę. Tutaj cały czas produkuję, jak widzicie. Oczywiście się zapominam. Oni mają jednego zelota, ja już mam pięć marinów, tylko że tutaj, jak widać, mój przeciwnik nie zapominał o robieniu, e, robotników, czyli próbek tu, e, pr-, probków tutaj u protosów. Tutaj buduje się co pierwsze laboratorium, Techlab. Przepraszam, że mówię niekiedy po polsku, ale no grę mam w języku polskim, muszę sobie ją przeinstalować. Tutaj warpuje się, e, ekspansja. I uwaga, mamy jednego zelota i jednego stalkera. Dwa gazy tutaj przejęte u mnie, przejęty jeden. A bo postanowiłem, że będę cisnął i cisnął. I uwaga, kolejny błąd, który zrobiłem, trzy aż, e, naraz heliony. Tutaj rozbudówka, em, Maruder w drodze, kolejni Marines. Tak więc mój przeciwnik, jak widzę, no jak widzicie, moja liczba S C V-ek jest zadziwiająco aż mała. Dlaczego ten mój przeciwnik w zasadzie przegrał? A tutaj w tym miejscu dopiero skapnąłem się, że byłem przyblokowany właśnie, dlatego tak mało mam armii. Leci próbka, zobaczyć, co jest grane, ma mało życia. Chyba będzie chciała mi... A ja już ją widziałem przez wieżę Xelnagi i uwaga, niespodzianka. Zginęła. A taka odważna była. Tak czy siak, u mnie produkcja pełną parą idzie, jednostek. U przeciwnika stoi, jakby nie było. On produkuje probki. U mnie liczba S C V-ów niestety bardzo mała ciągle. Ale jak widzicie, cały czas się zrzucam mule, tego nie zapominam.
Armia na razie malutka i podejrzewam, że taką malutką właśnie uderzę. Bo mój przeciwnik zaraz zdecyduje się na szaleńczy atak. Chce, nie wiem, będzie chciał mnie zaczepić czy coś, mm, pokazać, że też jest na tej mapie, żebym się bał i tak dalej. Ale pierwsze co chyba zrobi, to zabije mojego S C V-ka, jeżeli tędy będzie szedł. A już teraz nie pamiętam, czy ja pierwszy wyszedłem, czy on przyszedł do mnie. No zaraz zresztą zobaczymy. Jedna S C V-ka więcej przez tak długi czas. To nie za dużo. I uwaga, wychodzę. Ja pierwszy wyszłem jednak. Wybrałem taką krótką powtórkę, dlatego żeby zobaczyć, jak to na pierwszy raz będzie wyglądało. Czy będzie wam się w ogóle podobało? Czy, czy fajnie będzie mi się komentowało? Wiadomo, muszę się dużo, bardzo dużo poduczyć w StarCrafcie. Eee, tak więc no wybaczcie mi mo-, mój brak profesjonalizmu na razie, ale na nowym kanale już będę starał się coraz bardziej. Będzie on, będzie całkiem inna zabawa tutaj. A więc już teraz zapraszam was do lajkowania, em, fanpage'u na, na, na Facebooku. I co tutaj robimy? Boże, trochę się odsłonię. E, co tutaj robimy? Niszczymy skały dla te... Nie, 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 nie. Można w-, ściszyć tutaj dźwięki podczas... O, bardzo ładnie, świetnie. Niszczymy skały, żeby... Bałem się, że jak będę tutaj uderzał, to mi rozdzielą sentry armię na dwie części. Dlatego ja zawsze, jeżeli przeciwnik jeszcze tego nie widzi, rozwalam skały. I co robię? Wje-, wjeżdżamy do bazy. Tutaj uwaga, kolos. Jeden tylko. Bardzo ładnie go, e, bardzo ładnie go sfokusowałem. I zacząłem uderzać, zamiast w próbniki zacząłem uderzać, ale jak widać próbki się, proby się ewakuują, a ja rozwalam ekspansję. Ale co tutaj u pro-, u, się dzieje u przeciwnika? Mogę dodać na produkcję gdzieś tutaj, ale w każdym razie zobaczymy, jak się... O, jest nowy kolos. I uwaga, co? Nie zorientowałem się. On tutaj będzie chciał mi robić, e, wchodzić po sk-, na skałę i z powrotem. Żebym ja stracił więcej, ale ja to wyczaiłem, wycofałem się na pozycję, z której nie będzie mógł szybko uciec. I tak go załatwiłem w taki sposób. Już wiedziałem, że w zasadzie praktycznie jest, jest, jestem w domu. Jak widzieliście, wielka nadwyżka przed chwilą Protossa. Szybko wydana. I lecimy dalej. Tu już raczej nic mi chyba nie zagrozi. Uderzę od razu w probki, bo, e, stwierdziłem, że to jest najważniejsze. Probki i co? Pylony. Niszczę pylony, dlatego żeby odciąć budynki, żeby go przyblokować, w razie czego gdybym ta armia poniosła klęskę i żeby nie mógł przywoływać jednostek. I to by było na tyle w pierwszej powtórce.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak chcecie więcej, pokażę wam więcej. Będę więcej mówił, więcej komentował, zwracał na e, rzeczy, zwracał uwagę na rzeczy, na które wy mi zwrócicie uwagę. Tak więc y, dzięki wam wielkie i do następnego. Na razie.